Hej, kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Właśnie wróciliśmy z bardzo dużych zakupów. Byliśmy na zakupach w Lidlu. Naprawdę mamy mega, mega duże zakupy, ponieważ robiliśmy no już taki większy zapas, więc zakupów mamy mnóstwo. Idź. Tak jak tutaj widać. Pokażę Wam, kupiłam maseczki w aptece. Kupiłam na razie sześć sztuk dla nas, po prostu do wychodzenia z domu. Tam mamy oczywiście rękawiczki jednorazowe. I tu mamy maseczki, więc zaczynamy. Może od tej strony zacznę. Tutaj kupiłam tortillę pszenną. O, tu jest sześć sztuk. Myślę, że z kurczakiem na jakiś obiad będzie akurat. Tutaj mam cztery zapiekanki z, z szynką i z pieczarkami. Tutaj kupiliśmy ziemniaczki. Tutaj mam cztery pomarańcze, ale chcę z nich wycisnąć sok i zrobić lody, tak jak ostatnio właśnie dzieciom zrobiłam. Tu jest mięsko i tutaj kupiłam tak, dwa opakowania takiej kiełbaski. Tutaj mam jeszcze jedno. Tutaj kupiłam, mój mąż dzisiaj będzie robił rosół z kaczki, kupiłam porcję rosołową z kaczki. Tutaj mam duży taki X X L filet z kurczaka, to też myślę, że na dwa obiady. No tutaj jest ta kiełbaska. Okej. Więc naprawdę, słuchajcie, trzy takie torby wielkie z Ikei. Jakoś się z tym mm, doczłapaliśmy do góry z samochodu. Tu jest ser, tutaj jest jakaś szyneczka, kolejna szynka i jeszcze kolejna szynka. Tutaj kupiłam sobie małe opakowanie, yy, małe opakowanie sushi, bo miałam ochotę. I teraz, kochani, tutaj na tym yy, blacie, słuchajcie, nad zmywarką to by było wszystko. I teraz pokażę Wam, może trochę zaciągnę żaluzję, może nie będzie tak słońce się odbijać. No i tak, kochani, nie wiem od której strony zacząć, ale może od tej. Tutaj kupiłam takie właśnie do hot dogów fajne bułeczki. Tutaj mój mąż kupił sobie jakieś pięć par skarpetek i jakieś tutaj dwie bluzeczki, czarna i szara. Kupiłam kawę, bo już też mi się w pracy kończy kawa, więc muszę jutro zabrać. I tak, tutaj naprawdę są rzeczy poukładane nie po kolei, więc wiecie, nie, nie jakoś tak super tematycznie.
Tutaj kupiłam jakąś taką szyneczkę. Tutaj kupiłam zielone pesto do makaronu. Tu mam trzy mleczka. Dwa opakowania chusteczek nawilżanych, tych mokrych. Tutaj kupiłam te śledziki, są bardzo dobre, wiejskie z, w zalewie z cebulką w oleju. Bardzo fajne, takie mięciutkie, bardzo dobre. Kupiłam dwa opakowania kary, bo już mi się kończy. Kupiłam ściereczki. Ten płyn do czyszczenia łazienek jest mega skuteczny. Do wanny, do umywalki. Dwa opakowania makaronu. Tutaj jeszcze mam cukier, yy, płyn do prania, bo już mi się skończył. No i teraz tak, jeżeli chodzi o słoiczki, to tutaj kupiliśmy trzy słoiki tej ciecierzycy gotowanej z Lidla. Ona jest przepyszna i bardzo dobry, wychodzi z niej humus naprawdę lepszy niż z ciecierzycy z puszki, więc ten Wam serdecznie polecam, jeżeli y, chcecie sobie sam, samemu zrobić humus. Tutaj pikle, moje ulubione. Tu mamy dwa słoiczki ogóreczków konserwowych. Tutaj y, ja bardzo lubię te małe puszki. Tutaj mamy kukurydzę złocistą z Bonduelle i to są takie mini, malutkie puszki. Widzieliście je na, na pewno na niektórych moich filmach i tu są dwie po osiemdziesiąt pięć gram. I tutaj mamy kukurydzę. Wzięłam fasolę czerwoną, bo tutaj Michał uwielbia, i cieciorkę w puszce, bo to też mój syn bardzo lubi, a Aninka lubi kukurydzę. Więc kukurydza, wzięliśmy jeszcze pomidory krojone, mleko kokosowe. Tutaj co tu mamy? Tu mamy dwie czekoladki, taką z orzechami i taką jakąś nowość. Wzięliśmy Oreo White. Tutaj mam dwa opakowania. Szybko. Chusteczek. Tutaj mam łososia takiego na kanapki. Pepsi, dwa opakowania płatków do mleka. Tutaj mam seler naciowy, opakowanie paróweczek. Tutaj mam trzy chlebki. One są niekrojone, wiem, bo teraz nie ma krojenia w Lidlu, więc sobie poradzimy. Tutaj mam jeszcze <clears throat> oliwki, dwa pączki, orzeszki. Tu mam jeszcze humus paprykowy. Tak, tutaj mamy duszki, paka szpinaku. Tutaj moje gumy do żucia, lejsy serowe. Tutaj jeszcze wzięłam tatar.
Dwa opakowania. W Lidlu się już pojawiły właśnie rzeczy takie do malowania jajek, więc kupiłam takie właśnie farbki, takie barwniki. Tutaj mamy marchewkę, maliny, truskawki, cztery jogurty, zupki, pakę takiego łuskanego słonecznika, dużą paczkę fistaszków, ciasteczka, co tu jeszcze, dwa jabłuszka, papryka. Ta papryka jest bardzo fajna, lubimy ją, często ją kupujemy właśnie z Lidla. Tutaj dwie papryki, ale pachną, pachną te truskawki. Dwie papryki, jedna czerwona, żółta, i takie podstawowe por, duża główka selera, dwie cebulki czerwone, tu jeszcze mamy y, pietruszkę, trzy ogórki i tutaj jeszcze kupiłam dla dzieci, ale to na święta dostaną. Takie właśnie zajączki z Kinder czekoladą. No i to by było wszystko, więc takie zakupy jak tutaj widzicie. Myślę, że jeszcze mamy zapas w lodówce, troszeczkę mięska mam, ale myślę, że tutaj to, co dokupiliśmy, to spokojnie nam na dużo obiadów wystarczy. Także na pewno przez najbliższy tydzień nie będziemy musieli nigdzie się ruszać. Także oprócz tego, że ja jeżdżę do pracy, ale oprócz tego to nigdzie nie będziemy musieli się ruszać, do żadnych sklepów, wszystko mamy. Także takie zakupy. Dobra, kochani, ja się z Wami żegnam. Buźka, pa!